Dziś wam obiecałem, że z tego cyklu, w tej książce tego nie ma, bo nie chciałem tego umieścić. Powiem parę słów o budownictwie sakralnym, o kościołach, bo to jest wszystko związane ze mszą świętą. Wojna z Bogiem, jeśli idzie o wymiar liturgii, pobożności, idzie na każdym odcinku młodzieży. Powstają pieśni, gdzie nie ma słów Bóg, nie ma Jezus, jest Pan, On, zaimek. Są całe teksty heretyckie we mszach, w których uczestniczycie. Na przykład przy komunii. Ciało naszego Pana Jezusa Chrystusa niech strzeże mnie na życie wieczne. Mnie. Co to znaczy? Mnie współczesnemu to jest moje ciało, moja dusza. Dawniej było niech strzeże duszę moją. Całkowicie inny wymiar. Ciała nie weźmiemy na tamten brzeg. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Co to znaczy? Ustawili ci Boga w kategoriach partnera. Do mnie, tu gdzieś. Jak ja powiem Mikołajowi, podejdź do mnie, Misiu, bo wykonaj ruch. Zobaczcie. Podejdź do mnie. Co to znaczy? Że Mikołaj przyszedł tutaj, o, stanął po mojej... To jest cały ruch. A jak powiem Mikołajowi, wejdź do wnętrza mego, wejdzie? Dawniej było, Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do serca mego, do wnętrza mego, ale powiedz tylko słowo. Wszystko to rozwodniono. Całkowicie rozpłycono, żeby już temu wy nie jesteście wychowani w żadnej tajemnicy. Misiu, dziękuję. Wróć na swoje miejsce. I moi drodzy, taki sam manewr zrobiono po soborze, jeszcze przed soborem, z budownictwem sakralnym. Jest tylko miejsce i myślenie o was, a nie Bogu. Zrobiono z kościołem teatry, filharmonię, że z każdego miejsca widać. Ale tam widać ciebie i kapłana, ale nie ma Boga. Posłuchajcie, co mówi ojciec Pio. Bardzo krótko.
Bo prosiłem go, ale będę go jeszcze błagał, żeby dał większą specjalizację. Dzisiaj miał być większy materiał, tylko nie znalazłem w kanadyjskim wydaniu Michaela, Świętego Michała gazecie, bo wiem, że w którymś numerze było to, widziałem to. Mam zbiory od samego początku do 2008, więc już nie zdążyłem tam, próbowałem się połączyć mailem, przesłać ten artykuł, ale jak mi tylko ten artykuł przyjdzie o współczesnym budownictwie sakralnym, to wam jeszcze inne błędy pokażę. Prosiłem ojca Pio, aby mógł mi powiedzieć o zbrodniach wobec Kościoła katolickiego w budownictwie sakralnym. Tak, mógłbym o tym co nieco powiedzieć, ale jest to już inna zupełnie kwestia i nie wchodzi w skład rozważań o mszy świętej. Budownictwo sakralne nie jest rozpowszechniane jako pomyłka, bo w pewnych tekstach mówi się o pomyłce, niedopatrzeniu, porobiono drzwi pootwierane, jak to mówi ojciec Pio w dokumentach soborowych, że one są czyste, ale nie są sterylnie dokładne, precyzyjne. Panie, wnejdź do serca mego, to znaczy, że po Komunii Świętej Bóg przychodzi do mnie, że w moim sercu są dwa serca, jak masz 6 litrów krwi, to jest dodatkowe 6 litrów, jest Bóg, Jego ciało jest na dwóch przez 15 minut. Przyjdź do mnie, to ty stanął se przy mnie. Ja dalej jestem. Gościuwa. I to jest takie, później mówią pomyłka. W budownictwie sakralnym nie ma pomyłki. Jest to uroczyste, urzędowe, z premedytacją uderzenie w Boga i w człowieka. Budownictwo sakralne nie jest rozpowszechniane jako pomyłka, jako ukłon w stronę człowieka, ale raczej jako zaplanowana zniewaga wymierzona Bogu i duchowieństwu. Zwyczajni ludzie zupełnie się na tym nie znają. Księża lekceważą to, a ci, którzy posiadają władzę, pragną ją podkreślać, manifestują ją przed obliczem Boga dla znieważania Jego majestatu i ośmieszania wiernych. W każdym wielkim centrum maryjnym na świecie, moi drodzy, powstały bohomanse liturgiczne zaprzeczeniem tego, co tamte świątynie powtarzają. Byłem ostatnio w lutym w Lourdes. Bogu dzięki, że w marcu była taka powódź, że była metr od figurki Matki Bożej to był, czyli ten podziemny kościół też zalała. Wybudowano tam kościół całkowicie pod ziemią. Na kilkanaście tysięcy ludzi, ale w formie oka.
W formie oka, bo trzeba tam być, zobaczyć to. A to jest główny znak. Na wszystkich, na dolarówkach amerykańskich macie wszechwidzące oko masońskie. Novo Ordo Seculorum. Teraz pojadę do Fatimy. Następny Bohomaz wybudowany na naszych oczach. Gdziekolwiek byś nie był, powstaje twór, który jest zaprzeczeniem. Jedźcie do Krakowa. Stary kościółek Bożego Miłosierdzia, a nowy, praktycznie podobny do meczetu. Wieża podobna do minaretu, u góry oszklona, przyjdą tylko machom Arabowie, założą tam zielone światełka, dadzą imana, będzie wrzeszczał na cały Kraków. Niczym to się nie różni od meczetu. One są wszystkie okrągłe. Jeździłem po krajach bałkańskich, no tam nie ma. Świątynia katolicka była całkiem zawsze inaczej ustawiona. Dwunawowe, prawie trzynawowe, pięcio, to było związane z, moi drodzy, z Trójcą Przenajświętszą, czy też z ranami Zbawiciela. Prezbiterium w głównym centrum, tak poustawiane światła, które super oświetlały prezbiterium, jak wchodzisz do starych świątyń, tu jest półmrok, ale tam, gdzie jest tabernakulum, niesłychana jasność. Wszystko to poniszczyli. Buduje się dzieła nowe ku wielkim wyzwaniom, tak zwanym katolickim w Krakowie, w Toruniu, w Warszawie, ale te świątynie nie są świątyniami katolickimi. W niektórych nich może spokojnie ten nasz bokser z Gilowic, jak się on nazywa? Adamek, ale on się za katolika uważa, może tam wystąpi, ale jak mu to opowiem, to on nie wystąpi. Robią teraz takie kościoły, że jest na środku ołtarz, z czterej strony trybuny, jakbyście byli na ringu. Usuniesz ołtarz, wpuścisz tam ring i się bijecie. Byłem u ojca Pio. Wiecie, jaki tam wybudowano bohomaz masoński? Był taki protest, że Rzym, papież zakazał, że usunęli krzyż, który był z imitacji pisma egipskiego, z klinów porobione i tam były złorzeczenia Bogu. Ja go na własne oczy wisiałem i ten bohomaz wisiał. Gdziekolwiek byś nie był, nawet w grobie ojca Pio, to same okultystyczne znaki, nawet na trumnie. Pokazywałem, jak to wygląda. Spiżowe drzwi, jedna mowa okultystyczna.
A cała budowla tej tak zwanego tego kościoła u Ojca Pio jest budowana na spirali masońskiej. Wiecie, jaka to jest trudna technika do wykonania? Wszystko to nowoczesne budownictwo to jest, moi drodzy, urzędowe, uroczyste za zgodą biskupa znieważanie majestatu Boga i ośmieszania. Tu nie ma pomyłki. Dlatego jesteście świadkami nieprawdopodobnego znieważania majestatu Boga i ośmieszania wiernych. Byłem w Kanadzie, spotykałem się z ludźmi. Tam jak jeśli budują kościół nowy, to biskup daje wytyczne, że musi być taka konstrukcja i takie wnętrze, że jak nie parafia nie ma pieniędzy, żeby ją dobrze sprzedać. Czyli nadaje się na halę sportową, nadaje się na market, nadaje się na duży sklep czy na galerię. Dzisiaj pierwszym warunkiem budowy świątyni jest, żeby je później można było dobrze sprzedać. Nie chwała Boga, tylko żeby ją dobrze sprzedać. Ojciec Pio, dlatego nie mówiłem tego i nie drukowałem tego w kazaniu, mówi, nie należy się teraz tym zajmować. Człowiek mógłby popaść w zupełne załamanie. Wszystko to będzie usunięte. Te świątynie wszystkie będą zburzone. Kiedy przyjdzie czas, teraz jest to niemożliwe. Te działania są zbyt daleko posunięte. Dlatego to, co się dzieje teraz w kościołach, w nowych kościołach, w starych kościołach polskich, na gwałt wszystko remontują za pieniądze unijne. Unia daje pieniądze. Ale my nie znamy protokołu, jaki proboszcz podpisał. Co usunie z kościoła za to? Znikają ambony, balustrady, ołtarze, obrazy, żelandole, wszystko znika. Zostają puste ściany. Nagle polscy konserwatorzy, jak mają opinię, że w drzewie ołtarzowym jest kornik, to wydają zaraz dekret usunąć. W Polsce się nie da usunąć kornika. A tylu mamy tu specjal, mam nawet rycerza, do którego przywożą z Niemiec stare meble. Zniszczone, wydarte, on je doprowadza do idealnego stanu. Zaklejstruje dziury po kornikach, wytruje kornika. Natomiast w Polsce kornik jest w tej chwili największym nieprzyjacielem sakrum. Bo jak jest hasło, że jest kornik, konserwator, Bóg nad bogami, dysydent nad dysydentami, decyduje od razu, że należy to zniszczyć. Dlatego cieszcie się, Bóg zapowiada, że wszystko to będzie usunięte. Kiedy przyjdzie czas, teraz jest to niemożliwe, te działania są zbyt daleko posunięte. Stąd ojciec Pio prosi to, co w cyklu kazań wam głoszę, radzę raczej całym sercem skupić się na odnowie ducha. Jak zrobić, żeby uratować młodzież? Jaki wymyślić plan, antidotum na to, co wymyślił świat? Bo da się. To, co wam teraz pokazałem, walczą w Sejmie z krzyżem. W poniedziałek poświęcam obraz Matki Bożej, który powiesimy w Sejmie. Obok krzyża będzie wisiała Matka Boża Częstochowska. A następny cel w polskim Sejmie zawiśnie obraz Chrystusa Króla. Przestać się bać. Są sposoby wyjścia z każdej sytuacji. Naszym największym zadaniem w tej bitwie, w tej chwili o wiarę i Polskę jest uratowanie naszej młodzieży. Żeby do nich mówić i trafić. Bo odpowiemy przed Bogiem. Bóg błaga, ratujcie naszą młodzież. Czy się nam to uda, to drodzy dorośli, starzy, to od nas zależy, czy podejmiemy wysiłek. Jednym z pierwszym to jest żertwa ofiarna. Jak do mnie rodzice pytają się, jak pomóc dzieciom, mama, idź w niewolę Boga, ofiaruj to za swoje dzieci. Nic cenniejszego pani czy ojcze nie dasz. Ja ci nie pomogę w tym procesie, ani ty nic nie zrobisz, bo oni są, mówiąc po góralsku, inaczej naśtelowani. Rozumiecie? Inaczej nakierowani. Na drugim miejscu trzeba obudzić kapłana. Jak obudzimy kapłana polskiego, to ten proces zostanie zahamowany. Bo oni muszą uwierzyć w potęgę daru kapłaństwa, w potęgę asystencji Boga i w potęgę swojego słowa. Bo jak ja do was dzisiaj mówię, to ja wiem, że mówię w imieniu Boga. Część z was się ze mną nie musi zgadzać, ale jak dostałeś strzała, słowo umocnione mocą Boga weszło w ciebie. Ono wyda wyrok, wyda owoc. Może za miesiąc już, może za 5 lat. Ale ja już jestem spokojny o ciebie. Bóg dał mi cię tutaj, aby cię zbombardować Jego słowem. Amen.
Bóg zapłać.